Cześć! Wiecie, dzisiaj jest sprawdzian z historii o starożytnych Egipcjanach? O rety, zapomniałem! Zapomniałeś się nauczyć? No tak, niestety. To może wpisz to na telefonie w neta. Tam znajdziesz dużo informacji na ten temat. Fajny pomysł, już wpisuję. I co, nauczyłeś się już trochę? Tak, wszystko wiem. No to super, chodźmy do klasy. Bodzio, nie uważasz, że się zgubiliśmy?
Co ty, Franek? Znam ten las jak własną kieszeń.
Chyba się jednak zgubiliśmy, a ja myślę, że już trzeba wracać do domu.
Spokojnie, ja was wyprowadzę. Mam telefon i zaraz włączę GPS-a i wrócimy do domu.
Super, bo ja bym jednak się w tym lesie zgubił.
Dobrze, że Franek ma telefon.
No to chodźcie, chłopaki, zamiast drogę powietrzną. Come on!